Weź jeszcze raz.
Ja nie potrafię inaczej.
O ty kurwa, przełamuje się. <laughs> Skurwysyn. Co to kurwa ma być? Kurwa mać, nie po dupie mówiłem.
Ale to będzie śmieszne.
Wiesz jak to boli na dupę?
Nie wiem.
Folia prosto z Paryża. Otwiera kardełko. Otwiera kardełko. Tylko jak ja zacznę się tak cofać, to ty wtedy podejdziesz.
I w twarz się uderzy. I wtedy właśnie tak.
Co ty z tą twarzą, kurde? Od razu leć za mną. Trzy.
Dwa.
Dobrze jakbyś tutaj, w tym miejscu, mnie nie walła gdzieś tutaj pod balon.
A, ja to nie mogę. Ale okej.
Ile? Panie władzo! Panie władzo! <laughs> Nie śmiej się, kurde. Nie, nie biłaś mnie, tylko... W jakim pakiecie, kurwa? W jakim pakiecie, kurwa? W jakim pakiecie? Jeszcze kurwa pytaj. Myślisz, że na koszty się będę naciągał? Mini, kurwa. No. Kurwa. Raz. W jakim pakiecie? W jakim pakiecie, kurwa? Jeszcze się kurwa pytaj. Kurwa. W jakim pakiecie, kurwa? Dawaj przypro... Rafałek, dawaj, doprowadzamy to do oryginału. O mój Boże, oszalał. Kurwa, panie władzo, my zaraz naprawimy. I tu się przykryć. Hops. I tu się przykryć. Oszalał, kurwa! A, kurwa, karnister leży.
Ja biady, kurwa. Ja biady, kurwa. O kurwa, o kurwa, my zaraz naprawimy. Jak do oryginału? Spawamy dach? Ja ci kurwa pospawam, ja ci kurwa pospawam. Masz drut do spawarki? No nie. To co ty kurwa chcesz spawać? Pakiet mini ma być. Taśmą opierdol. Co? Taśmą? Kurwa, to ma być pakiet mini. Spawarkę teraz mu spawarkę kurwa daj. Wiesz ile prądu nabierze? Oj, ja ci zrobię, oj, ja ci zrobię. Marudo ty. O, widziałeś? Ciebie zostawić na noc to moment zrobisz. No tak. Widziałeś, kurwa? Chyba częściej tak byś zostało. <laughs> Kurwa, mam nadzieję, że lakieru mi nie zmarnowałeś. Panie władzo, witamy, witamy. Zobacz pan, całą noc kurwa robiłem. <laughs> Wygląda jak oryginał. No. Kurwa, się odkleiło, jebane. Kurwa, wasza mać. Tacy jajca robić? <laughs> No. I co to ma być? Ja wam kurwa pokażę, jak się z policjanta jajca robi. Co to ma być? Nawet szyba się nie otwiera, kurwa. Skurwy syny, by... Kurwa, wasza mać.
A ja pójdę do babci ją przestraszę.
No, gdzie po... Kurwa, jak on mówił? <clears throat> No, gdzie policja w takich sytuacjach? Cały bar mi rozwalili. No i podbiegnij tak, że chcesz mnie uderzyć. Tylko nie uderzaj mnie, tylko na przykład letko tu walnij. No już. Eee! Tu upadnę, a ty mnie tu po plecach trochę po...
Dobra, to z drugiej strony ma być?
po... No musisz jakoś tak podejść. Dobra. No, co panie policjancie? <laughs> To kurwa. Tylko sprzątaj i sprzątaj. No. No może nie, nie wróćmy tak. Kurwa, twoja mać. Tylko ciągły opierdol. Kurwa. Szefie, ja na koniec roboty z chęcią wysprzątam cały warsztat. Co ty tam kurwa masz? <laughs> Kurwa. Ja pierdolę. No tak. Łysy, co ty? O kurwa. Co ty, łysy? Ojej, co ten łysy robi? Bar mi rozwala. Co on robi? Bar mi rozwala. Łysy. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Łysy. Bar mi rozwala.
<laughs> A co to za speluna? <laughs> Bo mnie sushi dzisiaj. O, świeżo otwarte. Może promocje będą, kurwa. Kurwa ma. No kurwa, <laughs> nowy bar otwarty. Kurwa, to za speluna. No jeszcze raz. No kurwa, <laughs> nowy bar otwarty. No kurwa, co to jest? Raz, dwa, trzy, stawiasz piwo, kurwa, ty. <laughs> Kurwa. No kurwa, a jak to tak bez mojej po... Kurwa. Jak to bez pozwolenia tak se postawiły? <laughs> Jak to tak? Bez mojej wiedzy, kurwa, postawiły tutaj na moim rewirze? Kurwa, co to jest? Nie, kurwa, kurwa, synu jebany. <laughs> Dobra, chuj tam. Bez zgody, kurwa? Do wody!
Kurwa, o mały włos. Byśmy pierdol dostały. Dobrze, że znam łysego trochę. <laughs> Może by tak mocno nas nie bił. Kurwa. Z gumowca przypierdolę. Kurwa. O mały włos. O mały kurwa włos. Byśmy w pierdol dostały. Od łysego. Kurwa. Dobrze, że go trochę znam. Może by tak mocno nie bił.